Historia zaczyna się w Betlejem, mieście położonym w autonomii palestyńskiej, które przez lata była w centrum napięć politycznych, konfliktów zbrojnych oraz ataków terrorystycznych. Właśnie tam ponad 2000 lat temu narodził się Jezus Chrystus. W grocie Narodzenia Pańskiego w Betlejem płonie wieczny ogień. To właśnie od niego co roku odpala się jedna malutka świeczka, której płomień niesiony jest przez skautów w wielkiej sztafecie przez kraje i kontynenty całego świata. Sam moment odpalenia światła w Betlejem jest wyjątkowy. Dla tej idei ludzie potrafią na chwilę się zatrzymać, powstrzymać złość i gniew. W ponad 30-letniej historii Betlejemskiego Światełka Pokoju, w zmieniających się warunkach politycznych, nigdy nie zdarzyło się, by światło nie wyruszyło z Betlejem w swoją drogę. To czyni ze światła znak pokoju, poświadczenia wzajemnego zrozumienia i symbol pojednania między narodami. Takim darem skauci z całej Europy, a wśród nich harcerze i harcerki Związku Harcerstwa Polskiego, pragną podzielić się ze wszystkimi, niosąc lampiony ze światłem od parafii do szkoły, do szpitali, do urzędów, domów, dzieląc się radosną nowiną i krzewią największe uniwersalne wartości braterstwa i pokoju.
Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawi mnie, i nie zostawi mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.